Kamil Stoch według bukmacherów to kandydat numer jeden do zwycięstwa w turnieju czterech skoczni. Polska kadra wraz z liderem Pucharu Świata wyleciała dziś do Oberstdorfu.
Koniec świątecznej laby. Z kalendarza wypadły Mistrzostwa Polski, więc i odpoczynek był dłuższy niż zazwyczaj.
Ja odpocząłem przez święta, cieszę się, że mogłem go spędzić z rodziną, poświęcić właśnie czas dla nich i, i przede wszystkim też um, odnowić się trochę duchowo, to było dla mnie ważne.
Turniej czterech skoczni to bilet do sławy. Nasi skoczkowie popularni już są i to widać na każdym kroku. Sportową nieśmiertelność zdobywa się jednak zwycięstwami na przełomie roku.
Bo wiadomo, że wcześniej, wcześniej nie byliśmy tak chyba nigdy mocni.
Warto to wykorzystać już w Oberstdorfie. Czas na turniej po liftingu. Kibice zasiadający na trybunach wokół skoczni zobaczą na zeskoku laserową linię, której przekroczenie będzie oznaczać prowadzenie w konkursie. Do tej pory na takie udogodnienie mogli liczyć wyłącznie kibice przed telewizorami.